Dzień dobry. Nazywam się Patrycja Poterańska. Prowadzimy dziennikarskiego bloga Dzień dobry. Chciałabym pani zadać kilka pytań.
Bloga? Na bloga?
Blog dziennikarski. No dopiero się rozwijamy, więc być może pani nie słyszała o tym.
Dobrze, okej.
Możemy zadać kilka pytań?
Proszę.
Jak zwykle olśniewająco pani wygląda. Proszę mi powiedzieć, co się pani dzisiaj ubrała?
Oczywiście w kreację autorów dzisiejszego pokazu.
A jak długo trwały pani przygotowania do tego pokazu? Mam na myśli tutaj właśnie wybór kreacji, makijaż, fryzurę.
To zawsze trochę zajmuje czasu, jednak to nie jest tak, że człowiek rano się budzi. <laughs> Ale mam na szczęście fantastyczne dziewczyny, które się mną opiekują, Anię Rumińską, Ewę Pieczarkę, więc od włosów i od makijażu, więc to zawsze jest fajnie, jak ma się taką opiekę i ludzi, którzy wspierają po prostu w takiej sytuacji.
Aktualnie trwa taki tak zwany sezon pokazów modowych. Praktycznie codziennie jakiś projektant ma swój pokaz. Czy pani chodzi na wszystkie tego typu eventy, czy selekcjonuje jednak pani, że powiedzmy bardziej się pani podobają kreacje o tych projektantów i o tych tutaj pani nie idzie i tak?
Znaczy to raczej nawet nie jest kwestia tego, czy bardziej lubię tych, czy tamtych, bo aż tylu tych projektantów nie ma u nas i akurat właściwie no, ci, którzy się wybili, to przeważnie są po prostu naprawdę dobrzy. Tylko no, kwestia czasowa najzwyczajniej w świecie, nie da się co wieczór gdzieś być, aczkolwiek w tym tygodniu rzeczywiście jest tego masa i zdaje się już jeszcze w czwartek wybierałam się na pokaz Łukasza Jemioła, więc to będzie już trzecie moje wyjście, bo wczoraj też byłam na pokazie. <laughs> Dzisiaj jestem na pokazie i w czwartek też będę na pokazie, więc rzeczywiście ten tydzień jest, kolokwialnie mówiąc, lanserski. <laughs>
A co pani najbardziej lubi w tego typu imprezach? Właśnie sam fakt tych pokazów, czy być może całą tą imprezę ogólnie, że może się pani spotkać właśnie tutaj ze znajomymi?
Znaczy, wie pan co, tak spotkanie ze znajomymi to jednak wolę w mniejszym gronie niż w takiej sytuacji. Natomiast rzeczywiście no, clue dla mnie jest po prostu ten pokaz i to, że jednak tym ludziom zależy też, żebyśmy przyszli i to jest takie właśnie, tak to ta energia się po prostu wymienia, bo my od nich jakby korzystamy z ich ubrań, z ich kreacji, kupujemy u nich, wypożyczamy, a nasza obecność pozwala im też się promować, więc to jest taka transakcja wiązana, więc wydaje mi się, że dość fajna symbioza panuje między polskimi gwiazdami a projektantami.
Dobrze, dziękujemy pani bardzo i życzymy miłego wieczoru.
Dziękuję bardzo.